Witajcie! Chciałbym Was serdecznie zaprosić na mój serwer Minecraft. Wystartuje on jutro o 20, także o tej porze podam IP gdzieś tam w biuletynie bądź w opisie do tego filmiku. Ma on 20 slotów, lecz jeżeli nie będzie lagów, to zwiększę ich ilość. Mapka jest już prawie gotowa, to znaczy jest główne miasto, strefa VIP, potrzebne regiony typu kopalnia, las oraz cztery większe projekty, jak przystało na free build. Tak w ogóle to będzie free build. Wszystko, co możecie zobaczyć w tle, także nie martwcie się, będziecie mogli obejrzeć teraz. W sumie teraz to widzicie, no dobra, bo mieszam. Pluginy powgrywane są takie podstawowe, umilające grę. Dam wam spis tam gdzieś w opisie. Jeżeli coś będzie brakowało, a nadaje się na free build, to pisać w komentarzach propozycje bądź w prywatnej wiadomości do mnie. Z początku miała być whitelista, ale postanowiłem jednak, że serwer będzie otwarty dla każdego, bo domyślam się, że chociaż kilka osób chciałoby zagrać. Jeżeli ktoś chciałby pogadać ze mną bądź z innymi adminami serwera, to zapraszam serdecznie na serwer TeamSpeak 3, na kanał serwer Lmk, tak on się nazywa, za który dziękuję zresztą ogrodnikowi. IP podam w opisie. Ja jestem cały czas na nim, jak nie jestem dostępny, to awkuję, ale możecie mnie tam zobaczyć pod nickiem Lamka. Także możecie spokojnie wchodzić i gadać. No co, to chyba by było na tyle. Jeszcze raz serdecznie zapraszam na TeamSpeaka do rozmowy oraz jutro o 20 do startu serwera. Pamiętajcie, kto pierwszy, ten lepszy. Działki są darmowe, także warto zająć jako pierwszym najlepsze. Pozdrawiam, Lmk.
Extra life. I need an extra life.